Elon wszystkim! Jak się macie, skąd klikacie? Dzisiaj rozmawiamy na temat Terry, na temat Terry Luny, na temat Luny, ponieważ z tego, jak sobie przypominacie, bo niektórzy już o Lunie zdążyli zapomnieć, no to dostaliśmy airdrop od nich i vesting na ileś tam lat, czy jakiś dłuższy okres. No i teraz jest możliwość odebrania kolejnych tokenów właśnie z kolejnego airdropu. One są zamrożone, ale moim zdaniem warto o tym nie zapominać, a więcej oczywiście w dalszej części tego wideo. Pamiętajcie o tym, że dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty listopad w Berlinie jest jedno z największych blockchainowych wydarzeń. Ja z Michałem wybieram się na to wydarzenie i mam nadzieję, że tam się zobaczymy też z Wami. Ogólnie jako ekipa hajsoholicy przygotowaliśmy kod rabatowy. Wystarczy, że wpiszecie podczas zakupu biletu hajsoholicy dziesięć i otrzymacie dodatkowe dziesięć procent rabatu właśnie na zakup tych biletów. Dajcie znać w komentarzu, kto z Was wybiera się właśnie na to wydarzenie w listopadzie. Oczywiście wyzwanie to rozpoczynamy tutaj na moim blogu. Zejdźcie sobie na sam dół mojego blogu, tu znajdziecie właśnie wpisy. No i mamy wpis Luna dwa zero airdrop, jak go poprawnie odebrać. Oczywiście jeszcze zapraszam Was do ostatniego live'a, który miał miejsce we wtorek. Rozmawialiśmy o merge'u i tam kilka ciekawych rzeczy też poruszaliśmy. Jest też testnet do zrobienia i tu kolejny testnet z Cosmos Network. No i to możecie też sobie przy okazji machnąć. Ja trochę później nagram o tym wideo. Dzisiaj w tym momencie o Lunie. Wchodzimy sobie tutaj w ten artykuł i znajdziemy najbardziej potrzebne nam informacje. Tak jak tu widzicie, jest informacja na czerwono, że należy pamiętać, aby odbierać te tokeny w dobrym ramie, w dobrej ramie czasowej, z uwagi na to, że jeśli ich nie odbierzemy, no to one po prostu przepadną. Także ja tutaj skupiam się na tym właśnie, żeby to odebrać. No i co należy zrobić? Przede wszystkim krokiem pierwszym jest to, że warto sobie przypomnieć o swoim portfelu, który macie Terra Station lub Keplr, zależy kto gdzie trzymał swoje luny. Ja trzymałem tokeny na Terra Station i też je stakeowałem. No i otrzymałem airdrop od nich w wysokości tam dwa tysiące sto trzydzieści sześć luna i to jest rozłożone w czasie. To mogę po prostu odebrać po czasie, ale One są zastejkowane i tutaj zbierają się nagrody po prawej stronie, Staking Rewards, i można to sobie odbierać. Ja wczoraj odebrałem tam chyba ze trzy sztuki, co jakiś czas tu wbijam, odbieram to sobie. Chciałem akurat sprzedać, ale nie zdążyłem, bo też w sumie cena Luny była na poziomie czterech dolarów, ale spadła do dwa osiemdziesiąt przez to, że w internecie pojawiła się właśnie informacja, że w stronę właściciela, czy tam C E O foundera Terry, czyli Do Kwona, został zlecony wniosek o aresztowanie go. Także no tutaj jest nakaz aresztowania właśnie Do Kwona. No i momentalnie cena spadła. Ja w nocy pisałem tutaj ten artykuł, rano mówię sobie wstanę na spokojnie zrobię, a tu po takie rzeczy się dzieją. Ja wiem, że tam cały rynek spadł, Bitcoin trochę skorekcił, e, Ethereum tak samo, czyli cały rynek. No ale wydaje mi się, że ta informacja mogła mieć, e, dość duży wpływ na to właśnie, że ta cena Luny z czterech dolarów spadła na dwa osiemdziesiąt. No bo wiecie, no smród tu jednak pozostał i ciężko im będzie w ogóle cokolwiek odbudować. Ja też sobie w sumie zrezygnowałem z tego ekosystemu. Zbieram tylko tutaj szczątki, ewentualnie coś robię. Nie chcę się pozbywać całości, bo nigdy nie wiadomo, co tak naprawdę tutaj się wydarzy. Tym bardziej, że zobaczcie, no ludzie łykają pewne rzeczy jak pelikany i jest jakaś tylko pozytywna informacja, cena idzie do góry. To się wydarzyło też ostatnio, jak włączyli możliwość stakingu na Lunie C, czyli Lunk, tam włączyli możliwość stakingu, no to cena po-, powędrowała do góry. Za nią oczywiście U S T C też powędrowało do góry, ale no to już nie jest ta sama Luna co kiedyś. Oczywiście tutaj jeszcze w artykule Wam pokażę, że niektórzy tam działają w oparciu o ten cały ekosystem, ale moim zdaniem to już nie będzie to, co kiedyś, już nie będzie takiego mega optymizmu, jak to było, gdy naprawdę Luna gdzieś tam zdobywała na swojej popularności, no bo jednak, y, sporo ludzi na tym wszystkim straciło, uwierzyło, a coś wyszło, e, nie tak. Dlatego dywersyfikacja jest nam tutaj potrzebna, jeśli chodzi właśnie o takie akcje. Wracamy tutaj na mój artykuł. Czyli tak, punkt pierwszy. Sprawdzamy, czy mamy w ogóle jakieś, y, rzecz, stakingi do odebrania, jeśli chodzi o Terra Station. Potem tym samym adresem, gdzie już coś mieliście, możecie połączyć się właśnie z Astroportem. Ja akurat odebrałem tutaj, widzicie, sześćset osiemnaście sztuk Astroportu. E, ja tam miałem pulę płynności wcześniej, teraz tak naprawdę już tam nic nie mam, ale jak wpisałem adres, on kwalifikuje się do airdropu. No i tutaj mamy jeszcze dwieście sześćdziesiąt sześć dni, żeby to zrobić. Ja wiem, że wydaje się to już długo, no ale ten czas bardzo szybko, e, leci. Zobaczcie, tutaj jest info, że ja sobie odebrałem właśnie sześćset osiemnaście sztuk Astroportu I ja chyba to po prostu zamienię i wrzucę sobie tam w pulę płynności, no bo ja tych tokenów, które miałem, to tak naprawdę już się pozbyłem, wyprzedałem to i zamknąłem temat Luny. Ale nie zamknąłem tematu całego ekosystemu, ponieważ wiele projektów, które kupowałem w oparciu właśnie o Startera, o te launchpady, o I D O, no to one przenoszą się właśnie na nowe łańcuchy. I tutaj też jest taki artykuł przypięty, gdzie opisałem, które aktualnie projekty przenoszą się na kolejne łańcuchy, które ja odebrałem, które gdzieś tam po prostu ja mam, no to ja sobie tego pilnuję i co jakiś czas też tutaj, jeśli chodzi o ten artykuł, dopisuję te rzeczy. Otworzymy ten artykuł, zobaczcie, tutaj jest info, że Startera stała się Game Shiftem, Stylary miałem, e, miałem te tokeny Bro, potem jeszcze jest MintDAO, tutaj Robo Hero, T-Land, Space Cartel, tutaj też mam ten talizman, N F T-ki można też przenieść na inne ekosystemy, Levana, tutaj były takie jajka i smoki. No i teraz jeszcze ostatnio dopisałem Valkyrię, tutaj też oni pracują właśnie nad tym, by usprawnić to i mają jakiś distribution plan. No i tutaj też jest snapshot wzięty przed atakiem, po ataku, także jak oni będą gotowi, no to po prostu każdym użytkownikom, który miał takie tokeny, brał udział w tym protokole, zrobią jakiś tam airdrop. Wracamy z powrotem. No i tu już mamy po kolei właśnie jeśli chodzi o ten airdrop Luny dwa zero. Tak naprawdę ja nie do końca rozumiem, o co tu chodzi, bo na Terrze Station mam vesting i to tam będzie odblokowywane, mam tych tokenów tam dwa tysiące. No a tutaj, jak się po prostu zalogowałem, sprawdziłem mój adres, to okazało się, że też parę sztuk jest do odebrania. Tylko to, co tutaj jest najdziwniejsze z mojej perspektywy, no to dlaczego ja nie mogę tego odebrać na ten sam adres, tylko oni kazali stworzyć nowy adres, na którym nie było żadnych transakcji i przypisać ten adres do tego nowego vestingu. Tutaj mamy czas na to, by odebrać ten airdrop od czwartego września do czwartego października, czyli jest no jeszcze trochę czasu. Był miesiąc czasu na to, żeby to w ogóle zrobić. No jak odebrać ten zrzut? Wystarczy, że wejdziecie na tą stronę phoenix myślnik airdrop kropka terra kropka money, podłączycie swój portfel, wybierzecie tutaj, jaki portfel wy używaliście do właśnie ekosystemu Terry.
I wybierzecie z dostępnych portfeli jak TerraStation, TerraStation Mobile, Keplr i MetaMask. Potem jeszcze tutaj na Keplrze i na MetaMasku można wybrać odpowiednią sieć. Ja używałem TerraStation, jak i TerraStation Mobile. Akurat tutaj airdropa odebrałem przez e, przeglądarkę, czyli przez wtyczkę TerraStation z Chrome. Czyli podłączamy swój portfel, wybieramy w moim przypadku TerraStation. No i pojawi się nam oczywiście informacja, czy kwalifikujemy się na te właśnie alokacje. No i tu jest też podglądowy taki screen, że jest do odebrania, jak widzicie tutaj, cztery luny. Tutaj są jeszcze te sieci. I po prostu klikacie Claim Airdrop, podajecie nowy portfel, nowy adres portfela. Nowy adres portfela możecie stworzyć czy w aplikacji na telefonie, czy we wtyczce na Chrome. Za pomocą stworzenia nowego adresu trzeba tam nazwać sobie go, e, przypisać hasło, no i oczywiście zapisać seedy i kliknąć OK. Pojawi nam się całkowicie nowy adres, wtedy kopiujemy ten adres, wpisujemy ten adres tutaj w te okienko, dajemy, że zweryfikowaliśmy, że to jest to nowy adres bez transakcji, no i podpisujemy transakcję tym starym adresem, czyli tym adresem, z którego tak naprawdę ten airdrop płynie i jest ten adres potrzebny nam, by się zakwalifikować i podpisać tą transakcję. No i oczywiście też na tamtym adresie potrzebujemy troszkę luny na opłatę. Tak to tutaj wygląda. Tutaj jeszcze jest informacja, jakby pojawiały się jakieś błędy. Mamy tutaj przypadek, że to nie jest nowy adres, także no, na stary adres nie ma możliwości odebrania tego vestingu. Musi to być nowy, najlepiej świeży adres na Lunie. No i można sobie tam troszkę luny też przesłać, żeby było na jakieś fee. Tu mamy informację o tym, jak wygląda wiadomość, którą powinniśmy potwierdzić, bo wiecie, dużo skamów jest na rynku. Ogólnie często zdarza się, że ktoś na Discordzie do Was pisze, że na Telegramie do Was pisze i oferuje Wam pomoc w odebraniu czy to airdropów, czy w naprawie jakiegoś portfela. Na to bardzo uważajcie. Jeżeli gdzieś szukacie pomocy i ktoś podaje się, że jest adminem jakiejś tam grupy i on Wam pomoże, no to to od razu wiadomo, że jest scam. Także nie róbcie takich rzeczy. Osoby, które są odpowiedzialne za prowadzenie kanału, nigdy do Was nie napiszą jako pierwsze. Tak wygląda wiadomość do podpisania na Kosmosie i na Ethereum na MetaMasku.
No a tak to wygląda na Terze. Ja już to bez problemu tutaj odebrałem i też dostałem właśnie taką informację. Klikając tutaj możemy sprawdzić w blockchainie, o co tutaj chodzi, ile tych tokenów otrzymaliśmy i jaki vesting jest tam nam przypisany. Można też to sprawdzić na stronie Terra Money, gdzie wtyczką Terra Station łączymy się po prostu z tą stroną Terra Money. No i tam też wszystko będzie po kolei rozpisane. Tu jak widzicie, aktualna cena Luny spadła na dwa osiemdziesiąt dziewięć dolara. No a ja wpisałem tutaj ten artykuł, jak Luna miała te cztery trzydzieści. Jeszcze dałem screena, no ale poleciało to w dół. Ogólnie ja też używam giełdy Bybit ostatnio dość mocniej. Podoba mi się ta giełda, ma fajne opcje i gdzieś po prostu też można tutaj z niej skorzystać. Akurat tu też jest i screen z giełdy Bybit i taki banner, gdzie można sobie kliknąć i założyć konto, jeśli ktoś z Was jeszcze tego nie ma. Mamy jeszcze informację, jak w pełni wykorzystać Luna na Terra. Jest wiele rzeczy tak naprawdę, co można zrobić z tymi tokenami. Jedni je sprzedają, inni po prostu zostawią sobie te tokeny, a jeszcze inne osoby, tak jak na przykład ja z tym Astroportem, myślę, czy by sobie tutaj jednak nie wrzucić tych tokenów w pulę płynności. Aczkolwiek ja już tutaj nie liczę na jakieś wielkie zarobki i no, traktuję to już teraz całkowicie jako zabawę, aczkolwiek biorę pod uwagę, że coś tam może się wydarzyć pozytywnego i wtedy ceny pójdą do góry. No, w tej fazie rynku, jak widzimy, że są ciągle spadki, gdzieś tam idziemy bokiem, są wzrosty, potem to znowu jest zbijane, no to tutaj raczej nie zaszalejemy, ale jak już mam tokeny, które i tak dostałem jako airdrop za darmo, bo w sumie ja się już całej tej starej Luny pozbyłem, zostawiłem tylko jakieś drobne i też to mam na stakingu, bo tą Lunę C mam na stakingu, no to bawię się tym całym ekosystemem. Widzę, że oni tutaj jeszcze ogarnęli N F T-ki. Jest strona nowhere kropka art i tu można handlować sobie N F T-kami. Mają jeszcze tutaj taką stronę podglądową t f m kropka com, ale jeszcze tu tak nie miałem czasu się w to za bardzo wdrożyć. Ja zresztą a, miałem tokeny na Apollo, korzystałem z Astroporta, miałem ten Angel Protocol, także no ja na to spojrzę później na spokojnie i zobaczę, co tam jeszcze można ewentualnie z tego wykręcić. Tak jak macie tu jeszcze, e, wiadomość, finalnie coś tam się dzieje, ja z moimi tokenami, które mi zostały, coś tam sobie kombinuję po trochu. No tak to wygląda u mnie, ja już tutaj nie liczę na jakieś duże fajerwerki. Oczywiście znajdziecie tutaj jeszcze przydatne linki, jak Agora Forum, Twitter, Discord, ich główna strona i Telegram. Tu jest też Link do wpisu, z którego to wszystko przetłumaczyłem i opierałem ten mój artykuł właśnie o niego. Można dołączyć do nas na Telegram. Tutaj macie też ostatnie wpisy znajdujące się właśnie na moim blogu. Mamy Mobius Testnet na Aptos Network, no i mamy też trzy testnety na Cosmos Network. To by było na tyle, jeśli chodzi właśnie o ten update Luny. Mam nadzieję, że trzymacie się z tym i Was to jakoś bardzo nie dotknęło. No i nie obrażajcie się tak w sumie na ten rynek, bo tak to bywa. Lecimy z tym dalej, nie ma się tutaj co poddawać. Jak coś dają, to trzeba to brać po prostu i zrobić z tego jakiś pożytek, a może jeszcze coś uda się z tego wykręcić. Zostawcie suba, kliknijcie dzwoneczek, zostawcie też jakiś komentarz. Możecie się pochwalić, ile wy odebraliście airdropa z tego właśnie nowego Terra Station, czy na nowy adres. No i w sumie widzimy się w kolejnych update'ach. Trzymajcie się, cześć.